Witam wszystkich serdecznie z tej strony toXzjEee i zapraszam do pierwszego materiału z gry WRC 3. Tak jest, oczywiście ja już tutaj sobie próbowałem, jak to działa, więc nowy właśnie profil zakładamy.
Road to Glory is the ultimate rally experience, a tour across the greatest geographical areas of the planet to take on rally's rising stars. If you can make it through all the tests and beat the aspiring champions, you will have earned the right to face the WRC Aces in the most exclusive event there is, the Ultimate Battle. The first step is enrolling.
No okej, więc zaczynamy powiedzmy od zera swoją przygodę. Dobra. To robimy swój profil. Gdzie jest Polska? Jaki sobie tu portret wybrać? Ten ma za bardzo kolory jakieś hiszpańskie. Nie wiem, może być ten. Co-driver. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, może być... Jak on ma? Maciej Wisławski? Boże, nie pamiętam teraz. Albo dobra, zostawię sobie tak, jak jest oryginalnie, bo nie pamiętam. I niech będzie ten z Wielkiej Brytanii.
Here, you can access the garage, but more importantly, you'll be able to choose in which of the 7 areas to race. Start with the Iberian area.
Dobra, Iberian Area, więc Portugalia i Hiszpania przed nami. Okej, musimy... No dobra. Tutaj mamy wow, dosyć dużo tego jest, bym powiedział nawet. Okej, zaczynamy... Nie no, zaczynamy oczywiście od pierwszego. Co mamy tutaj do wybrania? Ford Fiesta RS2, Citroen C2, Ford Fiesta Citroen, Ford Fiesta Speed ma lepszy Fiesta, gorsze trzymanie drogi, przyspieszenie też ma gorsze. Nie, biorę sobie Citroenka. Dobra, jedziemy już pierwszy swój wyścig, z tego co rozumiem. Czy wyścig? Chyba OS tylko jeden. Czy jakoś tak?
The red dust on the bodywork of the cars is the unmistakable.
No dobra. Nie, no nie będę nic tam kombinować, jedziemy. Oczywiście w środku powinienem mieć.
Jump. Left 3.
Dobra. I śmigamy.
Careful, crest. Then right 3.
O, muszę uważać, żeby za nisko na biegach nie jeździć, bo inaczej to przyspieszenia nie ma.
Left 6, into right 6, then left 2, narrow.
Wow.
Right 6, into left 5.
Dobra, dosyć nieźle ścięte.
Right 2, and left 3.
A że naprzód napęd to ledwo co przyspiesza,
Right 5, keep right, left 4, into right 3, tighten.
jak wychodzi z zakrętu. O, dobrze, zmieściliśmy się.
Then left 3, into right 4, keep middle, right 5, long, and hairpin left, barrier inside.
Tutaj przyciąć. Ekstra. Wyszło to. Nawrót mamy.
40, hairpin right.
Ojej, ale mnie wyrzuciło na zewnątrz. Dobra, następny nawrót.
Left 4, and right 3.
Znowu na jedynkę trzeba zbić.
40, hairpin left.
Kurde, z dwójki to w ogóle nie jedzie, nie? Masakra.
Right 6, into left 5, long, right 3, don't cut, into left 3, and right 3, open.
Okej, no i mamy pierwszy pomiar. Gorszy mamy czas od innych. Trzeba jakoś tutaj przyspieszyć.
Left 5, and right 2, into left 4, and right 4, open, right 5, through water, then left 5, tighten, wall outside, keep middle, then right 6, left 5, and right 3.
Musimy to wygrać. Czy ja mam taki zamiar? Dobra, jak będę tak ścinał, to powinienem dosyć dużo nadrobić. Wow, fajnie to wyglądało. Auć. Żeby się ino nie przewrócić. Okej. Takie tam uderzenie, nic się nie stało.
Left 6, into right 6, then left 3, into right 3.
Pewnie nie powinno. No i jak teraz? O kurde, znowu gorzej. Ale jaja.
Left 4, tightens, and right 5.
Okej.
Left 2, long, and right 2, open.
Pocięliśmy troszeczkę.
60, keep middle, through water, right 5.
To też trzeba ściąć, można. Woda. Ojejku, ale ścięło.
Into left 2, then right 3.
Tutaj i w prawo.
Left 5, into right 5, and hairpin left, barrier outside.
O, z jedynki jedź. Okej. Znowu nawrót.
40, left 5, into right 6, keep middle, over bridge.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ruchy.
Right 5, into left 4, and hairpin right.
Dobra. O, i w prawo nawrót znowu. Ale mnie obróciło, kurde.
Left 5, tightens, into right 4.
I co? Dobra, jesteśmy z przodu.
40, left 3.
Ekstra.
Hairpin right.
Znowu nawrót.
Left 4, long.
No, wow, aż zeskoczyliśmy na dół. Coś uszkodziłem lekko, a to tam.
Right 4, and hairpin left, wall outside.
Podejrzewam, że nic poważnego.
Right 4, and right 3.
I dawaj. Kurde, strasznie to powoli jeździ.
Hairpin left, wall outside, and 40.
A może i lepiej. Coś lepszego dali, to bym od razu rozbił gdzie na pierwszym lepszym zakręcie.
Hairpin right, don't cut. Left 4, tightens, on crest, and right 2, drop outside.
Od czegoś trzeba też zacząć. O, tak bym to powiedział.
40, careful, crest, into left 4.
No i okej, jeszcze poprawiliśmy się.
Then left 3, into right 4, tighten, and hairpin left.
Mamy ostatni kawałek OS-u. Wow.
Hairpin right, barrier outside.
5.
Znowu nawrót. Boże, same nawroty.
40, left 5, into right 4, 60, open, right 3, narrows, into left 2, right 4, and hairpin left.
Masakra jakaś. Dobra. Oj, gdzie tutaj? Ojejku! Nie chcę się rozbić. A tutaj mało braku.
Then hairpin right, rocks inside.
Aha, po środku.
Right 4.
No, były kamienie, były. Dobrze, nie ścinałem tak strasznie.
Then left 5, into right 5. Left 5, into right 3.
Okej.
Hairpin left.
O, i nawrót.
40, finish.
Koniec, koniec. Dawaj, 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 ty. Okej, wygraliśmy. Ekstra. I zdobyliśmy te 1800 punktów. Prawie 2700. Czy 2800 prawie. No i ekstra, wygraliśmy. Pierwszy wyścig, no to kontynuujemy. Co to mamy następne? Nie, nie powtarzamy. Wszystkie? Wow. Ekstra, wszystko dostaliśmy na maksa. No to trzeba kontynuować.
At the end of each race, your reputation will increase on the basis of the ability points and places you achieve.
Aha, dostajemy po prostu reputację za każdym wygranym. Honda Civic, Livery odblokowali nowe. Sponsor, Acid, Energy Drink i Loop. O, modyfikacje. O, ekstra. Momencik. W garażu mamy, tak? To wszystko.
Each time you earn a car in career mode, you'll find it here, in your garage. All the cars are ordered by category.
Dobrze. Kategorie. To jest Honda Civic. Czy ja mogę jej coś zrobić, bo ja... Nie, prawdopodobnie będę ją teraz używać.
Each time you select one of your cars, you can customize the vinyls and the paintwork, as well as upgrading it with new unlocked parts.
Dobra, dzięki ci. To na przykład modyfikacje. Tu nic nie mogę. Tu mam. No to dawaj. I gearbox. Nie, co ja jeszcze odblokowałem? No to chyba nie tutaj. Tylko w tej innej klasie. O tu. Dobrze. Silnik nie, ale mamy aerodynamikę. I gearbox. Nie, też nie. O, suspension mamy. Też mamy hamulce. Dobra. Jeszcze jest Ford Fiesta. Silnik nie mamy. Aerodynamika jest. Gearbox nie ma. Suspension jest. Ciekawe, czy ja mogę to jeszcze robić przed samym wyścigiem. Teraz sprawdzę, jak będę startował następny. Dobra. To nie ma na co czekać. Jedziemy z następnym wyścigiem. Ten mamy perfekt, skończony. No i Dobra, no to jedziemy następny. No i właśnie. Czy ja mogę tutaj... Garaż. Aha, mogę wejść do garażu i coś pokombinować przed wyścigiem. Zobaczmy, czy... O, mam. Nawet dla tego autka. To dawaj. Hamulce też są. No i ekstra. To da się jeszcze zmieniać przed samym wyścigiem. Dobra, to nie będę musiał wchodzić za każdym razem do garażu i szukać tego, co jest do zrobienia. Okej.
The magnificent valleys of Catalonia are the principal setting for the traditional Spanish events.
Catalunya Costa Daurada.
The courses are mostly on tarmac, but the numerous excursions onto unpaved
Rally de España. Dobra, to jedziemy. Fajny wozik. Dobra.
Great, go, go. Right 3, into left 4, and right 3, into left 3.
No i go. Asfaltówka. Więc się dobrze będzie trzymać auto.
Then right 3, over bridge. 40, left 3, open, into right 3, over bridge.
Okej. Przejechaliśmy przez most.
40, left 3, long, and hairpin right, wall outside.
Wow! Aż ścięliśmy coś.
Hairpin left, 40, then hairpin right.
Następny nawrót. Coś czuję, że ich będzie tutaj naprawdę dużo. Dobra, już mamy pierwsze miejsce.
40, left 2, long, wall outside.
Już, jak na razie. Ajajaj. No i przeorałem.
Then hairpin right, and 40, hairpin left. Careful, whoa, careful.
Wow! Za mocno. No jedź, kurde, ale czasu straciłem.
Right 6, tightens, into right 3 and left 3.
No jedziemy, jedziemy. Kurde, muszę odrobić teraz.
Then right 3, into left 3.
Co tam straciłem? Okej.
Open, keep middle, hairpin right, and hairpin left, wall inside. Right 2, into hairpin left.
I w prawo teraz, znowu, kurde, same takie kręte drogi tutaj.
Hairpin right, 40, then left 4, into right 4, don't cut.
Ścinam jak się ino da. No i co? O kurde, 1,5 sekundy.
60, keep middle, right 5, into left 6.
Zobaczymy, jak następne będzie wyglądać pomiar czasu.
Careful, left 4, over bridge, then right 4, whoa, careful.
Koszę wszystko, co się da. Auć! Dobra, na szczęście mocno nie uderzyłem. Ciągle karoserię tylko uszkadzam.
Left 4, then right 4, under bridge.
Pewnie z zewnątrz już to paskudnie wygląda, no ale mi nic nie jest.
Then right 6, into left 6, past buildings, crest, left 4, 40, right 2, tightens, into hairpin left, wall outside.
Dobra, już prawie odzyskałem stratę. Wow! Na drugie miejsce już.
Right 5, into left 5, and right 4, and hairpin left.
O kurde!
Ale masakra. Za mocno tam ściąłem.
Hairpin right, handbrake. Then left 6, right 5, wall inside, then left 4, into right 3, and hairpin left.
O, tutaj są fajne, otwarte te nawroty, więc można naprawdę zaszaleć.
40, right 2.
Jedynka, jedynka.
Left 5, into right 6, on crest, keep middle, past tree.
Jak to wygląda? Kurde, 3 sekundy. Nie, dobra, to ja restart robię.
The magnificent
Paskudnie tam się przerolowaliśmy. Ej, jeszcze raz. Nie odrobiłbym tego nigdy.
Brake, go, go. Right 3, into left 4, and right 3, into left 3.
No to go, go. Jeszcze raz to samo. Teraz już powinniśmy to dosyć dobrze przejechać.
Then right 3, over bridge. 40, left 3, open, into right 3, over bridge.
Teraz musimy, o, tak bym nawet powiedział. Przejechaliśmy prawie cały wyścig.
40, left 3, long, and hairpin right, wall outside.
Powinniśmy to znać. Okej.
Hairpin left, 40, then hairpin right.
Nawet to wychodzi teraz. Jak? No jesteśmy z przodu, prawie sekundę.
40, left 2, long, wall outside.
Wow! Znowu, kurde, zaczynam błędy popełniać.
Then hairpin right, and 40, hairpin left, careful, wall inside.
O! Dobra, zmieściłem się. Znowu to samo! Jojku!
Right 6, tightens, into right 3 and left 3.
Znowu to samo tam zahaczyłem. Kurczę.
Then right 3, into left 3.
Zdecydowanie niedobrze. No ale tutaj mogę ciąć jak głupi.
Open, keep middle, hairpin right, and hairpin left, wall inside. Right 2, into hairpin left.
Tak, jak tego drugiego błędu nie popełnię, to powinienem to spokojnie dać radę wygrać. No ale to się jeszcze okaże, czy go popełnię, czy nie.
Hairpin right, 40, then left 4, into right 4, don't cut.
No, dawaj, dawaj z dwójki, ciśnij. Okej, tylko 60 60.
60, keep middle, right 5, into left 6.
No 62 setne, jak to woli przeczytać.
Careful, left 4, over bridge, then right 4, barrier outside, open.
Tutaj nie uderzyć? Dobrze. Okej.
Left 4, then right 4, under bridge.
Jedziemy po zwycięstwo.
Then right 6, into left 6, past buildings, crest.
I teraz tutaj, nie tutaj jeszcze.
Left 4, 40, right 2, tighten.
Jesteśmy z przodu, jesteśmy. No i bardzo dobrze.
Into hairpin left, wall outside.
Jesteśmy sekundę i 0,2 zyskaliśmy.
Right 5, into left 5, and right 4, and hairpin left.
Dobra, tutaj muszę uważać. Okej, i teraz się udało. Więc jedziemy. Przepięknie do końca.
Hairpin right, handbrake.
Okej.
Then left 6, right 5, wall inside, then left 4, into right 3, and hairpin left.
Z dwójeczki zostaniemy. Ale się zbiera. Bo z górki.
40, right 2.
Dobra, ręczny. I ładnie poszliśmy.
Left 5, into right 6, on crest, keep middle, past tree, hairpin left, and hairpin right.
Okej, ile tam mamy? No i ładnie, sekunda. I 15 setnych.
Znowu nawrót. Boże. Ile ich oni tu mają?
40, left 3, into right 4, and left 5, into right 4.
Ja bym poprosił taką drogę codziennie do pracy. I żeby ktoś mi oczywiście za benzynę płacił.
Hairpin left, 40, then hairpin right.
I za opony, za auto i takie inne.
Left 3, into right 3, barrier outside.
To tak, tylko coś mi pasuje.
Then left 3, into right 2, opens. Hairpin left, don't cut, barrier inside.
Okej, już prawie jesteśmy przy końcu.
And 60, finish.
Dobra. I finish. Dawaj, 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 odbieraj się. Jesteśmy. Znowu perfect score. Ładnie wyszło. 2600 prawie. Okej, 3 sekundy i 6, 10, 7 setnych daliśmy mu w końcu. No i ekstra. Znowu wszystkie gwiazdki dostaliśmy. No i bardzo ładnie. No i zobaczmy, co tu dostaliśmy. No oprócz 10 reputacji. Już mamy 20. Proton Satria, Mitsubishi Lancer. No i oczywiście znowu jakieś nowe kolorowanka na autka. Nowy sponsor, Torque i Emotion. Modyfikacje nowe. No i bardzo fajnie. Dobra, więc jeszcze jeden wyścig sobie pojedziemy. Który teraz mamy? Ten, tak? Czym jedziemy? Hondą Civic. No to ja poproszę garaż. Tak, paint. Zobaczmy. Tak, livery. Całe niech będą jakieś. Coś sobie wybierzemy. Nie wiem, nie. O, to mi się podoba. To sobie zostawimy. Kolory mogą zostać, mi się podobają. Main sponsor. Jaki sobie tu main sponsor? Może być Torque. Side sponsor. Może być Acid Energy Drink. Racing number. Oczywiście 89. Dobra, nawet, że na tym aucie nie widać, ale ja... O! No to toXzjEee. Jak można sobie zmienić. A no widać jest. No i ekstra. Może tak być. Dobra, modyfikacje wszystkie sobie teraz zamontujemy. Aerodynamika już jest. Gearbox założony. Suspension i brake powinno... Nie, też jest. Nowe. <clears throat> Ekstra. No dobra, jedziemy.
The magnificent valleys of Catalonia are the principal setting for the traditional Spanish events.
Rally Rock. 48 pewnie rajd Katalonii.
The courses are mostly on tarmac, but the numerous excursions onto unpaved ground require
Costa Daurada. Rally de España. Dobra, jedziemy.
Już jest brudne autko. I go. Znowu jesteśmy na asfaltówce, co mi bardzo odpowiada. No i to już ciśnie autko. Wow. I na szutr nas wrzuciło. Ładnie. No to już mieli pod sobą ten szutr. Takie coś mi pasuje. Dobra, idziemy. Można ciąć, to tniemy jak się no da. Wow. Ale aż tyle chyba nie powinno się ciąć. Ale jak pozwala, no to ino gra. To robimy. Dobra, i zobaczmy, jak to wygląda. O kurde, jesteśmy z tyłu. To niedobrze. A myślałem, że naprawdę dobrze pojechałem. Ojejku. No nie tak to miało wyglądać. Zdecydowanie nie tak. Potrafi rzucić, kurde, w drugą stronę jak człowiek. To się tego nie chce. Wow, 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 żeby mnie nie wyrzuciło. Dobra, trzeba ciąć jak się ino da. Strasznie dużo to... Wow! No tam chyba urwałem prawe lusterko, coś mi się wydaje. Wątpię, żebym przejechał bez urwania go. Okej. Dosyć szybka część. Nawet zdecydowanie szybka. Aż czwórkę wrzuciliśmy. Dobra, znowu jesteśmy dalej, dalej jesteśmy z tyłu. Jeszcze więcej straciliśmy, ale spróbuję dojechać. Może później jakoś odrobię. Przyzwyczaję się trochę do autka i lepiej to pójdzie. Tutaj muszę uważać. Ojej. Lubi rzucić. I to tak dosyć paskudnie. Dobra. Ładnie odzyskaliśmy ponad sekundę. Ajajajajajaj, no właśnie. I to jest największy błąd, jaki można popełnić tam. Ale chyba tak strasznie nie straciliśmy dużo. Dobra, że jest to napęd na przód, więc jak dodaję gazu w zakręcie, to mnie wyrzuca na zewnątrz. Okej, mamy znowu... Wow, no dobra. Ale mnie rzuciło. Kurde, no nie chciałem tak, żeby się skończyło. Ajdź! Kurde, poobijam jak zawsze tą karoserię będę miał. A zmasakrowaną. A ruchy. Nie wiem, zobaczymy, jak tutaj wyjdziemy na czasie. Podejrzewam, że bardzo źle. Może nie. Ładnie ścięte, ekstra. No dawaj, dawaj, o kurde.
Keep middle, then left 4, drop outside.
Dawaj. Ruchy. No i jak tu czas wygląda?
Then hairpin left and hairpin right.
Okej. Dobrze wygląda. Myślałem, że będzie o wiele gorzej. Wow.
Left 4, into right 5, and left 4.
Tniemy. Można to tniemy.
40, right 6, then hairpin left, 40, and hairpin right.
Dobra. I znowu nawrót. Z dwójeczki da radę ruszyć? Daje.
Left 5, into right 6, and left 5, hairpin right, very narrow, then left 2, rocks inside, open.
Mieli pod sobą asfalt. Okej. Już końcówka. Podejrzewam, że w drugą stronę ten kawałek już jechaliśmy.
60, right 4, on crest, finish.
Tak, bo tam już jest. Właśnie. O, dobra. I udało się, zmieściliśmy się. Dobra, wygraliśmy. Ekstra. Bardzo ładnie. Wow, zmasakrował tutaj. 4 sekundy 48 setnych. Nieźle, nieźle tutaj przyciśliśmy. No i mamy znowu wszystkie gwiazdki. No i bardzo ładnie. Następne 10 reputacji. Mini Cooper. Suzuki Swift Sport. Nowe kolorki. Sponsorzy nowi. No i mamy 30. Odblokowując następne. Co odblokujemy? American Area. Dokładnie Meksyk i Argentyna. No okej. Ekstra. Udało się 3 ładnie OS-y skończyć. Mam nadzieję, że w następnym odcinku też przynajmniej 3 się uda, jak najwięcej. No i dobra, dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do usłyszenia w następnych. Narka!